Wiedz, że coś się dzieje.
Klasyka satyry. Czyta Kamil Prabucki. Dzień dobry do czorta. Mamy środę, 15 dzień maja i czas około maturalny. Matura również, a może nawet przede wszystkim z języka polskiego. Z naszym ojczystym językiem dzieją się ostatnio rzeczy różne, czasami mocno niepokojące. I właśnie dlatego dzisiaj w klasyce satyry Andrzej Waligórski i jego list w sprawie polonistów. Polonista to nie zawód, lecz hobby. Polonistą być nie życzę nikomu. Polonista po godzinach nie dorobi, choćby zabrał robotę do domu. Polonista nie wędruje po mieszkaniach, nie odzywa się wchodząc ze dworu. Bardzo ładnie rozbieram zdania. Czy jest jakieś stare zdanie do rozbioru? Choćby szukał racji i pretekstów, i tak zawsze pozostanie na uboczu. Mniej się ceni analizę tekstu od banalnej analizy moczu. Cera blada, na portkach łaty, rozmaite braki w kondycji, oświeceniem nie oświecisz sobie chaty, pozytywizm nie poprawi twej pozycji. Poloniście sterczą chude żebra, jak sztachety mizernego płotu. Gdy się jeden raz u Zuzi rozebrał, to się składał z orzeczenia i podmiotu. A jak inny zleciał kiedyś z ławki, bo był gapa wyjątkowa i niezguła, to zostały zeń cztery przydawki, dwa zaimki i partykuła. Polonista, niepoprawny romantyk, nie największym cieszy się mirem, ale ja mu laury i akanty, ale ja mu kadzidło i mirrę. Ale ja go całuję w ramię, ale ja go podziwiam i cenię. A ty przed nim na kolana, chamie, cały w złocie i Volkswagenie. Bo jeżeli jesteś i ja jestem, to dlatego, że stojący na warcie polonista znużonym gestem kartki książek wertował uparcie. Za Kaisera i za Hitlera, i za cara, i za innych carów paru. I dlatego właśnie nie umiera coś ważnego, co nazywa się naród. Więc zamieszczam na końcu listu, ja, satyryk, błazen i ladaco, zdanie proste. Kocham polonistów. Rozwinięcie zdania. Bo jest za co. Jeżeli chcą Państwo poznać historię pewnego polonisty, to znajdziecie ją tutaj. Książka Sara ciągle dostępna, a jeżeli chcecie spotkać się z rozmaitymi absurdami językowymi, no to polecam Do czorta. Obie książki dostępne na wymownie.pl, link w komentarzu, a ja życzę oczywiście pięknego dnia i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.